Dzień dobry Państwu. Miło mi bardzo spotkać się ponownie z Państwem. Mam nadzieję, że niektórzy z Państwa ucieszą się, jeśli zapowiem, że te spotkania, które zapoczątkowujemy dzisiaj, będą częstsze. Spotkania te nazwiemy spotkaniami ze szkołą muzyczną. W czasie tych audycji pragniemy Państwu pokazać jak największą ilość uczniów grających na różnych instrumentach oraz przybliżyć sylwetki niektórych pedagogów. Oczywiście nie jesteśmy w stanie pokazać wszystkich uczniów, wszystkich pedagogów, ponieważ uczniów w szkole mamy 376, z tym w pierwszym stopniu mamy 260, a w drugim stopniu, czyli w szkole średniej, mamy ich 116. Nauczycieli mamy 49. W tym momencie może niektórzy się zdziwią, że na taką liczbę uczniów mamy aż tak dużo nauczycieli. Ale nie zapominajmy, że u nas w szkole muzycznej obowiązują zajęcia indywidualne w grze na instrumentach, zbiorowe są tylko zajęcia teoretyczne. W każdej ze szkół muzycznych, w tym również i w naszej muzycznej szkole, obowiązuje ścisły podział na specjalizacje. I stąd większość naszych pedagogów w szkole ma ukończone akademie muzyczne w ramach swoich specjalności i tytuł magistra sztuki. Tak też nasi nauczyciele, na przykład pianiści, uczą na fortepianie, skrzypkowie uczą na skrzypcach, akordeoniści uczą na akordeonie, teoretycy uczą teorii i tak dalej. W zależności od tych specjalności praca i nauka przebiega w poszczególnych sekcjach. Mamy sekcję klawiszową, w ramach których uczą się uczniowie na fortepianie i akordeonie.
Dalej mamy sekcję smyczkową, w ramach której uczą się dzieci na skrzypcach, altówce, wiolonczeli, kontrabasie. Mamy następną sekcję, sekcję instrumentów dętych i perkusji i w ramach tej sekcji uczą się uczniowie na wszystkich instrumentach dętych drewnianych, dętych blaszanych, no i oczywiście perkusji. Pracę organizuje w tych sekcjach kierownik sekcji. Kierownik sekcji przygotowuje plan danej sekcji na rok szkolny, organizuje przesłuchania, organizuje koncerty, organizuje konkursy czy egzaminy. W tej też kolejności, to znaczy w ramach poszczególnych sekcji, będziemy chcieli Państwu zaprezentować uczniów naszej szkoły. Na dzisiejszym spotkaniu i na następnym zaprezentują się uczniowie sekcji klawiszowej. Dzisiaj zagrają uczniowie pianiści, na następnym naszym spotkaniu zaprezentują się Państwu akordeoniści. Sekcją instrumentów klawiszowych kieruje koleżanka pani Ewa Najderek, która jest również z nami tutaj obecna. W tej sekcji pracują również panie, które dzisiaj też gościmy. Oczywiście nie są to wszyscy pedagodzy sekcji klawiszowej, ale po prostu dzisiaj prezentujemy Państwu tych nauczycieli, których uczniowie się po prostu dzisiaj pokażą. Tak, koleżanka Urszula Smolska, pani Irina Oleszkiewicz, pani Ewa Wieczorek, no i moje dziecko również zagra, to znaczy mój uczeń również zagra, ponieważ również uczę na fortepianie. Pokażemy Państwu uczniów o różnym stopniu zaawansowania. Pokażemy dwójkę uczniów z klasy drugiej, bo w drugiej klasie już dzieci grają. W pierwszej klasie są to początki, może nie bardzo by interesowały Państwa, ale w drugiej klasie już pokażą jakiś utworek. Następnie pokażemy dwóch uczniów z klasy czwartej, bo tutaj już widoczne są umiejętności techniczne i muzyczne, oraz dwóch uczniów z klasy szóstej, z klasy dyplomowej. I tutaj zobaczycie Państwo, z jakimi umiejętnościami uczeń kończy szkołę pierwszego stopnia. Bardzo proszę zatem o wysłuchanie dwóch uczennic z klasy drugiej. Będą to Karolina Maczek, która zagra piosenkę Majka Para w ogródeczku.
Kasia Pałac zagra Wesołego Osiołka Garść. Uczennice z klasy czwartej Hanna Janic zagra etiudę ze zbioru Romaszkowej. Kasia Wieczorek zagra Chopina Polonez G-moll młodzieńczy. Proszę bardzo.
A teraz poprosimy dwie dyplomantki, Annę Szulię z klasy szóstej, która zagra utwór współczesny Capriccioso Wojtowicza. Kasię Dymitraszczuk, która zagra etiudę Burgmüllera z opusu 109.
I na tym zakończyliśmy dzisiejsze spotkanie ze szkołą muzyczną. Zapraszamy na następne. Do widzenia Państwu.